Projekt Dziennikarze artystom, artyści dziennikarzom, stworzony w Stowarzyszeniu Dziennikarzy Polskich, a sfinansowany przez Narodowe Centrum Kultury w ramach projektu programu Kultura w sieci. Doktor Jolanta Hajdasz jest gościem tej rozmowy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A, a będziemy rozmawiać o filmach, trzech filmach dokumentalnych, które nakręciłaś, których bohaterem jest jeden człowiek, ksiądz biskup Antoni Baraniak.
Byłem zadziwiony odbiorem tej książki, przecież niełatwej. Teraz po latach to dzięki tej książce to odżyło w tych ludziach, a przede wszystkim zobaczyli w nich nie tylko jakiegoś bliskiego, serdecznego człowieka, bo tak jak go odbierali. Zobaczyli męczennika. Zobaczyli tę część jego życia, o której w ogóle nie mieli pojęcia.
Może nie kim był, tylko w jaki sposób trafiłaś, kiedy po raz pierwszy usłyszałaś nazwisko księdza biskupa.
Gdy kupiłam takie dwie grube książki, które mają tytuł Teczki na Baraniaka, autorem ich jest, był ówczesny biskup pomocniczy w Poznaniu Marek Jędraszewski, dziś metropolita krakowski. I ja po prostu powiem szczerze, z ogromnym zażenowaniem w stosunku do własnej osoby czytałam tę książkę, ponieważ ja po prostu nie wiedziałam, że arcybiskup Baraniak był aresztowany razem z prymasem Wyszyńskim. I że po prostu ktoś taki tyle przeszedł, bo po prostu ktoś taki, czyli sekretarz, ówczesny właściwie dyrektor sekretariatu prymasa Polski, czyli bardzo ważna funkcja, aresztowany razem z nim w tym pięćdziesiątym trzecim roku. I tak naprawdę zdumiało mnie to, że mieszkam w Poznaniu, tam gdzie on przez dwadzieścia lat był metropolitą i właśnie nie znam w ogóle tego, tego fragmentu jego historii. Gdy zorientowałam się po tych książkach, że był Tak długo więziony, że po prostu przeszedł tam na pewno tortury, ale tak naprawdę tego jeszcze z tych książek za wiele nie było można się zorientować, tylko po części, bo to jest oparte na materiałach I P N-owskich, więc stąd się wzięła chęć zrobienia o tej osobie filmu, bo filmu nie było.
Bo w tych teczkach były dokumenty. Co było w tych teczkach?
W teczkach na Baraniakach są dokumenty z przesłuchań i właściwie z wszystkich materiałów, które są dzisiaj w archiwach I P N-u na temat arcybiskupa Baraniaka. Ponad sto czterdzieści sześć przesłuchań, ponieważ on był tyle, tak długo więziony i miał być świadkiem w procesie pokazowym przygotowywanym przeciwko prymasowi.
Bo jego ubecja chciała złamać, żeby to on był tym źródłem i tym świadkiem koronnym przestępstw księdza prymasa.
Tak. Wtedy, gdy zaczynałam tę filmową przygodę, tak to mogę e, powiedzieć, tego jeszcze nie byłam pewna i właściwie nie wynikało to tak wprost z e, wszystkich tych materiałów. A przez to, że arcybiskup Baraniak był jedną chyba z najbardziej inwigilowanych osób w Kościele, no bo po ilości tych materiałów można to osądzić, gdzie z jednego nieraz spotkania w kurii są trzy notatki od trzech różnych agentów, prawda? Więc no, bardzo to jest wszystko niepokojące, ale pokazuje właśnie rangę tej postaci. I, i właśnie tak naprawdę wtedy, kiedy zorientowałam się, kim on, kim on może być, no to zaczęły się po prostu poszukiwania świadków, zaczęły się próba wyjaśnienia tej historii i stąd konieczność robienia i drugiego, i trzeciego filmu, bo wtedy, gdy powstawał pierwszy, to tej wiedzy po prostu właściwie nikt z nas nie miał.
Ale najpierw, bo pierwszy film, Zapomniane męczeństwo. Teoretycznie najłatwiejszy, bo to jest to ten moment, kiedy się otwiera drzwi i widzi się coś, czego nikt inny nie zobaczył.
Jest inny świat, tak wiem gdzieś tu. Nie za lasami tam, po prostu on jest tu.
Tak myślałabym <laughs> wtedy, kiedy nie robiłam tych filmów. A dziś wiem, że to było tylko ledwo uchylenie tych drzwi. I że tak naprawdę postąpiłam, myślę, wbrew logice i wbrew sztuce filmowej, ponieważ każdy, kto profesjonalnie zajmował się filmem, przestrzegał mnie przed tym, żeby nie robić drugiego, a już na pewno nie trzeciego filmu na ten sam temat, tą samą ekipą, w stosunkowo krótkim czasie, bo to jest dziesięć lat, to nie jest długo. I każdy mówił, że możesz zrobić tylko gorzej, tylko zaszkodzisz swojemu bohaterowi. A ja wiedziałam, że moja wiedza z czasów tego pierwszego filmu jest żadna w stosunku do tego, co wydarzyło się później, więc co ja mogę widzom przekazać? Jakiś po prostu powierzchowną Wiedzę o tym, co powinni wiedzieć. I powiem ci wprost, czuję się bardziej dziennikarzem niż filmowcem, artystą. I dlatego po dziennikarsku ja nie mogłam z tym zostać. Ja nie, ja nie, ja nie miałam jakby takiej odwagi zrobienia drugiego filmu, który będzie dobrym filmem, bo no nie jestem filmowcem z wykształcenia, ale miałam dziennikarską potrzebę publikacji materiałów, których nie znałam wcześniej.
I odpowiadania, i, i odpowiadania na kolejne pytania i docierania do kolejnych świadków.
Świadków.
Znalazłaś takiego świadka koronnego, kogoś, kto jest tym najważniejszym przewodnikiem w sprawie księdza arcybiskupa?
Myślę, że znalazłam kilku świadków z życia arcybiskupa, który, którzy w ogóle wcześniej nie byli znani. To jest na przykład publikowana była w prasie relacja jednej z lekarek, która widziała plecy pokryte bliznami i rozmawiała na ten temat z arcybiskupem, ale druga, młodsza trochę od niej i też bardzo wiele pamiętająca, mówię młodsza, bo upływ czasu powoduje niestety, no jesteśmy ludźmi, że ma, ma znaczenie te kilkanaście lat w pewnym wieku, więc ona została odnaleziona. Ja wszystkich tych świadków, którzy wcześniej nie byli znani, którzy no, mieli wiedzę, którzy sami mnie szukali, chcąc się ją podzielić, nie chcieli jej zostawiać. Ja muszę to pani powiedzieć. Ja mówię, nieraz już czasem mi się wydawało, ale po co mi ta wiedza, co ja z tym mam zrobić? Pani musi to wiedzieć. I przekazane jest to do y, pionu śledczego I P N-u. I jak trzy lata temu to śledztwo w sprawie prześladowania arcybiskupa Baraniaka zostało wznowione, to też byłam przesłuchiwana i mogłam podać kilka nazwisk wraz z dokładnymi namiarami, bo wierzę, że kiedyś jeszcze yy, usłyszę, będzie sprawiedliwość.
Będzie sprawiedliwość. Ale czy wiemy, czy żyje ktoś, kto prześladował, bezpośrednio torturował, przesłuchiwał księdza arcybiskupa?
Nie wiem, czy żyje dzisiaj, ale wtedy, kiedy I P N rozpoczynał śledztwo w sprawie prześladowania arcybiskupa Antoniego Baraniaka w roku dwa tysiące trzecim, żyło jeszcze pięciu z tych, którzy bezpośrednio zajmowali się arcybiskupem Baraniakiem w więzieniu. Jeden z nich to był człowiek, który bezpośrednio nadzorował przez większą część czasu, z którą spędził na Rakowieckiej arcybiskup Baraniak, nadzorował całe to śledztwo. On żył. Tylko ten pierwsze podejście do wymiaru sprawiedliwości, do tej sprawy zakończyło się kompletnym fiaskiem, bo śledztwo zostało umorzone z braku dowodów na prześladowanie fizyczne i psychiczne arcybiskupa Baraniaka.
Nie wysilali się śledczy.
Mówiąc oględnie.
Po prostu zostawili sprawę.
Jakby przejrzeć dzisiaj, bo przesłuchali te pięć osób żyjących w tym śledztwie, to tam nie padło żadne po prostu Ja, żadne trudne pytanie, żadne dociekliwe pytanie. Tam y, osoba, która, mówię, życie i zdrowie arcybiskupa Baraniaka miała w rękach, której jeden podpis mógł go puścić do domu, a, albo dać mu szansę, że mógł coś zjeść, czy trafić do szpitala, kiedy y, y, składał podania i prosił o, o pomoc lekarską, bo miał takie dolegliwości, a odmawiano mu tej pomocy. No to ten człowiek powiedział w tym śledztwie, że nie wiedziałem, że taki Baraniak siedział. Byłem przy aresztowaniu prymasa, ale nie wiem, kto mi kazał i po co tam byłem. I koniec. I na tym się kończy wyjaśnienie, kilka stron A cztery. Minęły trzy lata od wznowienia, wznowienia tego śledztwa. dwa tysiące siedemnasty rok to nie jest rok dwa tysiące dwudziesty, a my jesteśmy jakby w tym samym miejscu.
W tym samym... Czyli nie ma intensywnego śledztwa.
Nic się w tej sprawie nie dzieje. I y, nic więcej. Nie chcę tutaj, y, bo jestem pełna szacunku i uznania dla pana y, prezesa Jarosława Szarka, bo po, po tym, jak on objął stanowisko prezesa I P N-u, w ogóle w tej sprawie właśnie coś się stało, czyli zostało to śledztwo wznowione. No ale to był ten pierwszy krok, to otwarcie drzwi, a trzeba wejść w głąb, żeby można było ten temat zamknąć.
Tytuł pierwszego filmu Zapomniane męczeństwo, ale potem właściwie piętro wyżej. Żołnierz niezłomny Kościoła. To już jest nazwa i godność.
Pozbawiono go wszelkiej czci, poniżono do ostateczności.
Jak rozbitek, nie wiesz, co robić.
Zamknięcie za to, że ktoś chce wyznawać swoją wiarę, to nie jest katorga? To co to jest?
To były takie blizny od urazów, czyli od, jak, od zadawania jakichś ciosów jakimś narzędziem.
Bardzo się cieszę, że właśnie ta nazwa jest w uchwale Sejmu, którą w czterdziestą rocznicę śmierci arcybiskupa Baraniaka nasz parlament podjął. Miałam w tym swój udział, bo też przygotowywałam, pomagałam osobom, które pisały ten wniosek, sformułować go, dostarczyć dowody, więc cieszę się, ale to jest ich decyzja, parlamentarzystów, że w dwa tysiące siedemnastym roku właśnie taki tytuł ma ta uchwała. Natomiast ona, to, to, jest, to nie jest jakaś taka artystyczna gra, ten tytuł, tylko bardzo świadomy wybór nazwy, dlatego że gdyby nie postawa arcybiskupa Baraniaka w więzieniu, w Polsce doszłoby do procesu pokazowego prymasa Wyszyńskiego, tak jak doszło w Chorwacji, na Węgrzech, w Czechach, gdzie skompromitowano tymi procesami prymasów, gdzie po prostu ludzie no, ze zdumieniem, bo machina propagandowa była perfekcyjna, oglądali, że jak to, tylko o pieniądzach myślą, jak to taki, tacy nieobyczajni, jak ci kapłani, Zdradzili nasze narody, bo z hitlerowcami współpracowali, z Niemcami w czasie wojny, więc to było siła rażenia, bym powiedziała, bomby atomowej, tego typu proces w katolickich społeczeństwach. I w Polsce nie udało się tego zrobić. Mimo tak długiego przecież odosobnienia prymasa, oni czekali tak długo, po prostu kontynuując internowanie prymasa Wyszyńskiego, by wreszcie zrobić ten pokazowy proces. Wszędzie się komunistom udało, tylko w Polsce nie. Dzięki postawie arcybiskupa Baraniaka.
Jeden elemencik brakował w tej całej koncepcji, to znaczy samo przyznanie się Antoniego Baraniaka. I to stanowi klucz jego sytuacji więźnia.
Myślę, że tamtym ubekom się po prostu nie mieściło w głowie, że ktoś tak wątły, niewielkiego wzrostu, szczupły, dość słabego zdrowia, czyli sprawiający wrażenie słabego fizycznie człowieka, wytrzyma tortury, wytrzyma podtapiania, wytrzyma fekalia, wytrzyma po prostu głód, bicie i tak dalej, i tak dalej. To, co się wyrabiało z więźniami politycznymi na Rakowieckiej, że on to wytrzyma, nie zdradzi, niczego nie podpisze i że właściwie nie będą mieli z niego żadnego pożytku. Zwolnili go w pięćdziesiątym piątym, w, w grudniu, ostatniego grudnia, tylko dlatego, żeby katolicki biskup nie umarł w komunistycznym więzieniu.
A on na złość komunistom przeżył.
Przeżył. Tak. I właściwie chyba trudno inaczej na to spojrzeć niż jakieś ingerencje sił nadprzyrodzonych, że po takim, w takim stanie, po takich schorzeniach ten człowiek jeszcze dwadzieścia lat mógł pracować.
Przepięknie i wesoło, jak się ślicznie świat zieleni. Ptaszki nucą pieśń wokoło, wszyscy ludzie ucieszeni.
On mi bierzmowania udzielał i jakoś tak mi się skojarzył, że on był taki cichy. Niby postać niewielka, natomiast niezwykle silny.
Ten trzeci dokument, o którym już mówiłaś, tytuł Powrót, dotyczy powrotu księdza biskupa do Poznania, wyjścia z więzienia, czy też powrót, w ogóle jego obecność w przestrzeni publicznej.
Zdecydowanie to drugie, czyli po prostu uznałam też po dziennikarsku, że skoro tak apeluję o przywracanie pamięci, to skoro zaczyna się to dziać, to ja muszę też to filmem pokazać. I chciałam być i przy uchwale Sejmu, i chciałam być przy tym, jak prezydent Andrzej Duda wręczał Order Orła Białego pośmiertnie arcybiskupowi Antoniemu Baraniakowi. I to te sceny w filmie są wzbogacone o kolejnych świadków, których nie ma wcześniej w filmach, bo się znowu nowi zgłosili, ale pokazuje to przywracanie pamięci kolejnego wielkiego bohatera W Polsce. I, i, I stąd powstał powrót. Tego filmu bałam się strasznie, bo nie było osoby, także po prostu, która by mi mówiła, po co ty to robisz? Inaczej, nikt nie powiedział, tylko rób, rób, tylko uważaj. Nie może, po, śmiali się trochę ze mnie nawet koledzy z ekipy, że, że o matko, trzeci Baraniak. Nie, nie możesz czegoś innego wymyślić. Mówię, to był taki przymus dziennikarski i ta odwaga dziennikarza, że czasem nie jestem pewien, że po prostu dobrze mi wyjdzie, ale muszę to zrobić, to jest ważne. I cieszę się tak ogromnie, że na pokazach tego filmu w parafiach, bo on ciągle takie ma swoje wierne różne grona właśnie widzów w takich małych miejscach, ludzie po prostu przychodzą i mówią, że to jest najlepszy film. Że ten film wyszedł jakby z tego właśnie tego okrucieństwa tych więzień, tych, tych tortur, tego, tego rozpamiętywania, tylko pokazuje pięknego, dobrego człowieka, że taki jest optymistyczny. On wyszedł tak, on nie był z założenia taki, ale, ale, ale to jest właśnie to.
I jeszcze dodajmy, że jest proces albo przedproces beatyfikacji, czy już proces beatyfikacji.
Jeszcze przed. Arcybiskup Stanisław Gądecki z Poznania zapowiadał go w dwa tysiące siedemnastym roku, że jest jakby gotowy rozpocząć proces beatyfikacyjny yy, właśnie arcybiskupa Baraniaka, ponieważ no też muszę tutaj powiedzieć, widzowie moich filmów go do tego przynaglali i przynaglają, zbierając podpisy pod listem do takim otwartym yy, o wszczęcie tego procesu. Zbieraliśmy te podpisy w sprawie przyznania yy, Orderu Orła Białego. Ponad dziesięć tysięcy tych podpisów w kancelarii prezydenta złożyłam i ponad dziesięć tysięcy już jest w tej chwili u arcybiskupa Gądeckiego, by ten proces rozpoczął. Na razie tego nie robi, czeka. No nigdy na to nie ma się wpływu, prawda? Ale, ale ja ciągle wierzę, że, że po prostu um, także to wyniesienie na ołtarze gdzieś tam y, doczeka właśnie y, i arcybiskup, i, i, i ci, którzy tak uważają, bo to naprawdę jest wielka postać y, i Poznań powinien mieć takiego świętego.
I dodajmy, że to były filmy robione z potrzeby serca, a nie na zamówienie którejś z wielkich telewizji.
Nie udało się uzyskać zamówienia żadnej wielkiej, ani trochę mniejszej telewizji i po czwartym wniosku, który wtedy zrobiłam już takim do tych naszych instytucji finansujących i odmowa, to arcybiskup Jędraszewski, który był opiniował te scenariusze, powiedział, niech pani już sobie da spokój. Oni na ten film nie dadzą żadnych pieniędzy. Nie trzeba się tak upokarzać. I za te słowa jestem mu tak wdzięczna, bo, gdy, bo ja wtedy nabrałam odwagi, żeby robić film skromnymi środkami, bez budżetu, nawet bym powiedziała trochę chałupniczo. No ale udało się i on swoją rolę odegrał, więc mogę powiedzieć, że po prostu było warto.
Wielką siłę wiary, silną wiarę i wielką pokorę.
ile piękna zachwytu.
Na pewno trzeba robić to, co do nas należy, bo gdybyśmy tego nie zrobili, to według mnie byłby to grzech peccatum omissionis, czyli pominięcia, pominięcia dobra, które powinno być wykonane.
Doktor Jolanta Hajdasz była gościem tego programu w Stowarzyszeniu Dziennikarzy Polskich. Dziennikarze artystom, artyści dziennikarzom, dziennikarze dziennikarzom. Jeszcze raz dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.